Chciałam widzę, to jest piąta część robienia każda stacja metra w Secyry. Teraz widzę, wiecie, jedziemy do Morganstown. Z Morganstown idziemy do Stepford Victoria, jak będzie, i kończymy, bo to już będzie wszystko. Myślę, że w tym filmiku już będzie, już skończymy. Boże, ile ja będę wrzucał te filmiki. Bentek. Bentak, nie Bantek. Dobra, Barely. Z jakiegoś powodu w tym pociągu nie ma zapowiedzi. Nie wiem czemu. Ale to jest mapka.
To Morganstown. Calling at East Bury, Beaulieu Park, and
Widzowie, na 100 subów robię, to będzie następny specjal. I zrobię coś takiego. Każda stacja na Waterline. To będzie znacznie trudniejsze, nie? Bo teraz wszyscy na metrze jeżdżą, nie? Więc metro było łatwe. Czemu tu nie ma zapowiedzi? Zróbcie zapowiedzi. Jedziemy. O, jedziemy. Dobra. Ruszamy. Welcome aboard this metro service at Morganstown. O, w ogóle Burley było zaliczone. To będzie East Burley zaliczone, Beaulieu Park zaliczone. W sumie na Beaulieu... Nie. Ja wysiadam na Morganstown. Wiecie czemu? Bo tu mogę pojechać ekspresem, Airlinkiem, metrem albo też Connectem, a tu z Beaulieu Park mógł tylko metrem. Ja właśnie chcę tu do Wiktorii, nie? Najwyżej jakby był to Airlink albo Express, to bym sobie pojechał do centrali. <laughs> Centrali. Do centrali i bym w metro jakieś do Wiktorii albo na piechtę. Wiecie, że szybciej jest przejść Stepford Central do Stepford Victoria niż jechać pociągiem? Tak, widzę, to jest prawda. This is East Bury. This train is for Morganstown. The next station is Beaulieu Park. Dajcie zapowiedzi 10777.
A widzę, dajcie znać mi w komentarzach, czy każda klasa 777 nie ma zapowiedzi, bo ja nie wiem. Albo u tego kierowcy jest coś zepsute. Albo rating a la Grand. Ma wiecie, że się w ogóle zarabia jeden punkt za jedną stację przejechaną jako pasażer? Bo ja nie wiedziałem. Dopiero ostatnio się dowiedziałem. Fajnie to wygląda. Ładnie. Jest i Beaulieu Park. Ojaja, co ja zrobiłem? Okej, nieważne. Tylko proszę, żeby ten pociąg zawrócił albo coś. Błagam widzowie, proszę, żeby ten ciapciąg zawrócił. Okej. Albo nie, lepiej było jakby jakiś ekspres, nie? Albo Airlink z Morgantown tam do Stepford Central i bym się wtedy w metro przesiadł do Victorii. I to było po prostu lepsze, nie? My game is the laggy. No wtedy byśmy było szybciej, nie? Nie zatrzymywaliśmy, nie zatrzymywalibyśmy się na tych takich małych stacyjkach, nie? Jak Beaulieu Park, East Burley, Burley. A Burley to nie jest mała stacyjka. A na przykład na Ellesmere Pond, New Harrow, High Street, Four Ways. Dobra widzowie, wjeżdżamy do Morgantown. Speak English 9! Nie no, to jest Deutsch besser. Boże, Niemcy ogarniają. Woda. Proszę, nie jedz bafera. Bafery nie są pożywne. Nie zjadł bafera. Wielka chwila. Kurde, on się do zdjęcia podstawia, czy co?
The train standing at platform 1 is the 13:57 Metro service to Stepford Central via Ferry, calling at Beaulieu Park,
Jest! Czekaj. Dobra, nie, wsiadamy.
Ellesmere Junction, Ellesmere Pond, New Harrow, St Helens Bridge, High Street,
No i co, ja nie będę tego nagrywał, bo to my będziemy strasznie długo tu jechać. Cięcie zrobię. Super! Czemu się zespiłem na Ellesmere Junction? Gdzie jest Morganstown? Morganstown. Metro Expressa? Nie wiem, chyba metro ja wolę. Ho! 11! 11, dobra, czekamy na niego. No, czekamy na niego.
Thetford Central has been cancelled
Chyba słyszycie, co się właśnie stało.
due to a member of the train crew being unavailable.
Super. Słuchajcie, bo ja w złą stronę idę. Czy tam się da przejść? Mówicie, że tu nie ma przejścia. Super. Dobra, widzę, to by było chyba na tyle w piątej części. Nara.